Witajcie kochani. Dzisiaj taki szybciutki filmik, którego jeszcze nigdy nie robiłam. Karta rada, rada na ten weekend, rada na tą sytuację. Po prostu jesteście przed jakimś, nie wiem, może wyborem, może sytuacją, która jest nie do końca jakaś jasna. Więc ja zrobię dzisiaj takie krótkie, szybkie odpowiedzi. Trzy grupy i odpowiedź. Wy zadajecie sobie pytanie. Bardzo proszę wyższe ja o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Bardzo proszę o odpowiedź dla grupy numer 1. Bardzo proszę o odpowiedź dla grupy numer 2 i dla grupy numer 3. Wybierzcie sobie grupę. Grupa 1, grupa 2, grupa 3. Jeżeli chcecie, to mogę Wam położyć kamyszki. Może one coś tutaj zmienią. Lepiej będzie tutaj wybrać grupę. Ja przechodzę do grupy numer 1. Jaka jest odpowiedź? Jaka jest odpowiedź? Jaka jest rada dla Was, kochani? Paź mieczy. Kochani, paź mieczy był w odwrocie. Ja go odwróciłam, bo wiecie, że ja nie czytam kart odwróconych. Natomiast nie chcę tutaj za dużo tych kart już dobierać i powiem Wam, jaka jest rada. Dzisiaj, szczególnie dzisiaj, na tą sytuację, uważajcie na swój, jeżeli macie cięty język, uważajcie na to, jak wypowiadacie się do drugiej osoby, aby te słowa, które wypowiadacie, nie raniły nikogo, tak? Jak również tutaj jest o zachowanie równowagi, aby zbyt pochopnie nie podejmować decyzji, zbyt szybko, zbyt impulsywnie, ponieważ może być tutaj nie taki wynik, jaki chcecie tutaj uzyskać. Dopytajmy jeszcze o tego pazia mieczy. Jaka jest rada dla Was jeszcze? Zobaczcie, rycerz buław. Więc ja myślę, że kartą radą jest działanie. Natomiast to działanie nie może być takie porywcze. Nie może być takie, jak widzicie, tutaj pali się wieża z tyłu, przed nami się pali, są płomienie, my tutaj jedziemy na tym koniu, więc może nie na koniu, ale żebyście uważali, ja tutaj na przykład jeszcze uważam, abyście, jest takie przesłanie, spokojnie podchodzili do każdej sytuacji w waszym życiu na tą chwilę, która wymaga szybkiego, natychmiastowego działania. Aby tą sytuację, w której jesteście, spowolnić. Spowolnić najbardziej jak się da. Oczywiście podejmować działania, bo ja nie mówię, że macie się wycofać i tutaj nic, ja dzisiaj z 13 siedzę, leżę, nic nie robię. Nie, nie, nie. Chodzi o to, aby rozsądnie podejść do każdej sytuacji życiowej. Czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o związek, czy to chodzi o każdą inną możliwą sytuację.
Co jeszcze? Coś za Wami zostawiacie. Coś, idziecie ku nowemu, ku lepszemu, podejmujecie działanie. I to działanie jest ok, bo zostawiacie tutaj na tym obrazku widać, zostawiacie jakby palenisko, ogień za sobą, ale właśnie tutaj jest rada, tak? Tu są karty rady. Więc tutaj chodzi o to, aby nie zostawić takiego ogniska za sobą, tak? Czyli pomału wchodzić we wszystko pomału, stabilnie, racjonalnie, z dużą dozą tutaj ostrożności. Taka jest, kochani, rada. Co jeszcze? Tutaj może skomunikować się z Wami osoba. Może być to osoba, która właśnie będzie miała cięty język. Może to być osoba młodsza. Osoba, która jest wybuchowa. I tutaj pokazuje się energię, aby nie dać się ponieść nerwom, nie dać się ponieść sytuacji, które wzburzy w nas spokój. Bo może być tutaj trudno później wrócić do tej równowagi. Więc nie dać się tutaj wyprowadzić z równowagi. Tu zachęcam medytację, relaksację, oddychanie na świeżym powietrzu, jak również działanie, tak? Jest tutaj pokazane działanie, ale to działanie, żeby było wyważone. Tak jest tutaj, kochani, przesłanie dla Was. Grupa numer 2. Co dla grupy numer 2? As mieczy też był odwrócony. No dobrze. Tutaj, kochani, pokazuje mi się rozmowa. Podjęcie jakiejś rozmowy. Podjęcie rozmowy. Chociaż ja widziałam tą kartę w odwrocie, więc dopytam. Czy tutaj chodzi o podjęcie rozmowy? Jeśli tak, jakiej? Lub z kim? Piątka mieczy w odwrocie. Dziewiątka buław. Eremita. Jaka jest dla Was rada? Kochani, jeżeli w Waszym otoczeniu jest osoba, która Wam nie odpowiada na wiadomości, wycofała się, nie chce tutaj jakby, nie podejmuje żadnej konwersacji, nie podejmuje żadnych działań w Waszym kierunku, to tutaj mi się pokazuje, aby wejść w przeczekanie, w cierpliwość, w wycofanie, w przyglądanie się tej sytuacji. Dosłownie. Te doświadczenia, które macie, które zdobyliście lub to, co zauważyliście u tej osoby lub jakiejkolwiek innej sytuacji, Ma Was jakby zmusić do tego, aby spojrzeć na sytuację z boku. Spojrzeć na sytuację z boku. Nie działać zbyt pochopnie. Nie prowokować tutaj rozmów, ani chęci działania. Ja tutaj odczuwam energię wycofania, żebyście się tutaj wycofali. I może tu chodzić o relacje, może tu chodzić, kochani, o rozmowy, może tutaj również chodzić o jakieś... Dostaniecie impuls, że chcecie w to iść, że to jest to, to na pewno jest tam, idę się szkolić, albo idę do tej pracy, albo rzucam pracę. To tu jest energia, poczekaj, zastanów się, bo ta sytuacja może doprowadzić do kłótni, do blokady twojej energii. Więc tutaj pokazuje się rozwaga. Również jakieś informacje tutaj odczuwam, idą do Was. Mogą być to informacje z urzędu, mogą być to od osoby, która faktycznie się wycofała, która nie daje tutaj żadnej informacji zwrotnej itd., itd. I ta osoba wkrótce się odezwie, natomiast na tą chwilę jest w takim przeczekaniu. Tak mi się, kochani, tutaj pokazało. Co jeszcze? No myślę, że tylko to. Jeżeli chcecie takie dokładne czytania, to, kochani, zapraszam Was na czytania prywatne. Ósemka buław. Jaka jest dla Was rada dla grupy numer 3? Kochani, działać. Działać, kontaktować się. Tu są osoby, które już podjęły jakieś kroki. Czy to są kroki w kontakcie z inną osobą, czy to są kroki w, nie wiem, w budowaniu domu, w nowej pracy, nauka, szkolenia, takie życiowe, wiecie? Energia. Ale tutaj pokazuje się taka karta rada, aby działać, działać, słuchajcie. Działać, bo jest impuls, jest z Was impuls. Impuls, który, kochani moi, będzie Was prowadził do pozytywnych energii, do pozytywnego zakończenia sytuacji, o którą pytacie. Nie wiem, jakie to są sytuacje, bo jest tu bardzo dużo osób. Natomiast mogę powiedzieć, że to może chodzić o kontakty. Jeżeli na przykład zwahacie się, czy odezwać się do niej, czy do przyjaciółki, czy do mamy, czy do kogoś i bardzo Was to męczy, tak? I takie to było pytanie, że to Was męczy, bo Wy jesteście zablokowani na tą sytuację, ale jednak chcielibyście porozmawiać. To tu jest energia zadzwoń, odezwij się, zadziałaj, wyślij maila, wyślij wiadomość, zapytaj, tak? Jeżeli tutaj, jeszcze sobie dopytam tą kartkę ósemkę, Ktoś z Was nie działa. I ktoś z Was jakby przygląda się tej całej sytuacji, nie wie, czy iść w prawo, czy iść w lewo. Podejmij działania. Jakiekolwiek to są działania, podejmij te działania. Podejmij te działania, żeby odblokować swoją energię. Energię takiego czynu. Energię królowej buławowej, która zablokowała się być może przez jakąś tutaj sytuację z przeszłości. Granice tutaj, które sobie postawiła, blokują ją też na spełnienie. Na coś nowego, na nowy początek. Być może w relacji, być może w pracy, być może nowych dochodów. Więc tu jest, kochani, energia, nie nakładaj sobie tych granic, bo widzisz dobrze, ty już tam patrzysz. Ten kierunek, na który patrzysz na tą chwilę, to jest odpowiedź, przyniesie tobie korzyść każdą. Czy to będzie nowa relacja, czy to będzie początek relacji, czy kontynuacja relacji, czy tu chodzi o, że to, co ten cel, który sobie już obraliście, to działajcie. I mówię, tu chodzi może o relacje, o pracę, o związki, relacje i tak dalej, i tak dalej. Działajcie, kochani. Nie kładźcie na siebie zbyt dużych takich barier, bo tu jest energia działania. Także to jest dla Was rada, moi kochani. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Ja Was pozdrawiam serdecznie i zapraszam na czytania prywatne wróżkaboskauk@gmail.com. Buziaczki, kochani.